Czy wiesz, że zadanie z logarytmów pojawia się niemal na każdej maturze z matematyki? Niestety, wielu maturzystów traci na nim cenne punkty, bo brakuje im solidnych podstaw. W tym materiale pokażę Ci krok po kroku, jak skutecznie i szybko rozwiązywać każde zadanie z logarytmów na poziomie podstawowym. Dowiesz się, jakie są najważniejsze własności logarytmów, które warto zapamiętać. Jak praktycznie zastosować te własności w zadaniach maturalnych. Dlaczego logarytmy mogą być prostsze, niż Ci się wydaje. Po obejrzeniu tego filmu logarytmy przestaną być dla Ciebie zagadką, a stanie się to Twoją ulubiona część arkusza maturalnego. Gotowy? Gotowa? Zapraszam do nauki. Cześć, jestem Marcin i od 20 lat udzielam korepetycji z matmy. Poza tym pomogłem dziesiątkom tysięcy maturzystów w zdaniu matury dzięki temu kanałowi YouTube. A do moich kursów przygotowujących do matury z matmy dołączyło już ponad 2,5 tysiąca maturzystów i ta liczba ciągle rośnie. No dobra, no to o co chodzi w tych całych logarytmach? Logarytmy to tak jakby troszkę odwrotne, przeciwne działanie do potęgowania, więc żeby dobrze umieć logarytmy, musisz dobrze umieć potęgi. O co mi chodzi? Zobaczmy sobie, że 2 do kwadratu równa się 4, czyli logarytm o podstawie 2 z czwórki to jest po prostu 2. Jeżeli 2 do trzeciej to jest 8, czyli logarytm o podstawie 2 z 8 to będzie 3. Logarytm 2 do potęgi czwartej to jest 16, czyli logarytm o podstawie 2 z 16 jest równe 4 i tak dalej, tak? Jeżeli chodzi o potęgi trzecie, no to co? Logarytm o podstawie 3 z 9 to będzie 2, no bo 3 do kwadratu to jest 9. Logarytm o podstawie 3 z 27 to będzie 3, no bo 3 do trzeciej to jest 27. I na przykład logarytm o podstawie 3 z 243 to będzie 5, no bo 3 do potęgi piątej to jest 243. Jasne? Niemniej jednak oczywiście nie mamy tylko takich potęg całych, tylko mogą być potęgi ujemne, mogą być potęgi z ułamkami. Co wtedy robimy? Analogicznie, ale pamiętajcie, że trzeba znać troszkę potęgi. Czyli 2 do potęgi minus pierwszej to jest 1 druga, wniosek, logarytm o podstawie 2 z 1 drugiej to będzie minus 1. 5 do potęgi minus drugiej to jest 1 25, czyli logarytm o podstawie 5 z 1 25 to jest minus 2. Jeżeli natomiast w logarytmach mamy pierwiastki, no to zachowuje się to dokładnie w ten sam sposób, czyli logarytm o podstawie 4 z takiego pierwiastka trzeciego stopnia z czwórki to będzie 1 trzecia, bo 4 do potęgi 1 trzecia to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 4. I właśnie dlatego mamy sobie taki oto wzorek na obliczanie logarytmów, czyli mamy logarytm o podstawie a z b równa się c, czyli a do potęgi c równa się b. I ten wzorek i te kolorki sobie będziemy używać niejednokrotnie i jeszcze usłyszysz o mnie właśnie cały czas, że a zielone do potęgi czerwonej, no to się równa niebieskie, jeżeli w ten sposób zapisujemy sobie logarytmy. A teraz przejdźmy do kilku, kilkunastu zadań maturalnych, gdzie pokażę Ci dokładnie, o co w tym chodzi. Mamy sobie do policzenia, ile wynosi logarytm o podstawie pierwiastek 3 z dziewiątki, więc użyjmy sobie tych kolorów, czyli logarytm sobie przepiszę, pierwiastek z 3 piszę sobie na zielono, dziewiątkę piszę sobie na niebiesko, no i piszę albo, że to jest równe jakieś c, ja przeważnie używam tutaj x, bo nie wiemy, ile to w końcu jest, chcemy to policzyć. No i teraz mamy co? Zielone do potęgi czerwonej równa się niebieskie, czyli dziewiątka. No i teraz wchodzą informacje o potęgach, czyli ten pierwiastek z 3, z racji tego, że to jest pierwiastek drugiego stopnia, możemy sobie zapisać jako 3 do potęgi 1 druga i to jest podniesione do potęgi x. Natomiast tą dziewiątkę możemy zapisać jako 3 do kwadratu, no bo 3 razy 3 to jest 9. I teraz tak, trójkę sobie przepiszę, a jeżeli mamy potęgę podniesioną do potęgi, to te potęgi się wymnażają i będziemy mieć po prostu 1 druga x, a tu sobie 3 do kwadratu przepiszę. I teraz tak, tu mam 3 do jakiejś potęgi, tu mam 3 do jakiejś potęgi, w cudzysłowie te trójki można skasować, w sensie nie skreślaj ich tak, ale teoretycznie można. I tu dostajemy, że połowa x jest równe 2. No to jak pomnożymy sobie to przez 2, 1 druga razy 2 to jest x, a 2 razy 2 to jest 4, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź C. Teraz musimy sobie policzyć, ile wynosi logarytm na podstawie 1 druga z 8, czyli piszemy sobie logarytm, 1 drugą zapisuję sobie na zielono, natomiast ósemkę zapisuję sobie na niebiesko, no i piszę, że to jest równe jakiemuś czerwonemu xowi. Zgodnie z tym naszym wzorkiem otrzymujemy, że zielone, czyli 1 druga do potęgi czerwonej, czyli do potęgi x równa się niebieskie, czyli po prostu 8. No i teraz wchodzą potęgi. 1 druga to jest nic innego jak 2 do potęgi minus pierwszej, no i to jest podniesione do potęgi x równa się, natomiast ósemka to jest 2 razy 2 razy 2, czyli 2 do potęgi trzeciej. Podstawę sobie przepiszę, potęga podniesiona do potęgi, więc potęgi sobie mnożymy, wychodzi minus x i to się równa 2 do potęgi trzeciej. Te dwójeczki pięknie znikają i otrzymujemy, że minus x jest równy 3. I jak pomnożymy to przez minus 1, otrzymujemy, że x równa się minus 3, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź A.
Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. 2. Specjalne tablice maturalne w wersji Pro. 3. Porady jak kraść punkty na maturze. 4. Strategie zdobywania punktów. 5. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp.
Kolejny przykład jaki mamy, to mamy 2 razy logarytm o podstawie 1 trzecia z dziewiątki. I teraz tą dwójeczkę sobie grzecznie przepiszę i logarytm również sobie grzecznie przepiszę. Podstawa to będzie po prostu 1 trzecia, no i liczba logarytmowana to będzie dziewiątka. I na razie ta dwójka, która tu jest z przodu, mnie nie interesuje, ok? Dlaczego? Ponieważ ja ten logarytm mogę sobie obliczyć. Czyli napisać sobie, że to jest równe po prostu jakiemuś xowi. I teraz mamy znowu zielone,
Czyli 1 trzecia do potęgi czerwonej, czyli do potęgi x równa się niebieskie, a więc 3 do kwadratu, może napiszmy na razie dziewiątkę, tu sobie napiszemy, że to jest 3 do kwadratu, natomiast 1 trzecią zapisujemy sobie jako 3 do potęgi minus pierwszej, zgodnie z tym wzorkiem. No i tutaj mamy jeszcze nawias, nawias x równa się. I teraz co? Potęga do potęgi, więc potęgi się wymnażają, minus 1 razy x to jest po prostu minus x, natomiast tutaj mamy 3 do kwadratu. Trójki znikają, czyli dostajemy, że minus x równa się 2 i jak pomnożymy przez minus 1, dostajemy, że x równa się, no właśnie, minus 2. Czyli jaka będzie poprawna odpowiedź? Poprawną odpowiedzią będzie minus 4. Dlaczego? No bo tu jeszcze pamiętajmy, że była dwójka z przodu. Czyli mamy 2 razy minus 2 daje nam minus 4. Tym razem w tym zadaniu mamy dwa logarytmy do obliczenia. Ale spokojnie, przecież możemy sobie tu spokojnie policzyć pierwszy logarytm, a później policzyć drugi logarytm. I tak też zróbmy. Czyli mamy tak, logarytm. No i tu jest pierwsze pytanie, bo nie ma żadnej podstawy. Jeżeli nie ma żadnej podstawy, to ta podstawa zawsze jest dziesiątką do potęgi niebieskiej, czy, Boże, logarytm o podstawie 10 setki jest równe jakiemuś x-owi. No i teraz co mamy? Zielone do potęgi czerwonej równa się niebieskie, czyli stówka. Tą stówkę możemy sobie zapisać jako 10 do kwadratu. Tu przepisujemy sobie 10 do potęgi x równa się, no i jak skasują się te dyszki, to dostajemy, że x równa się tej naszej dwójce. Pierwszy logarytm ogarnięty. To teraz drugi logarytm, czyli piszę logarytm o podstawie zielonej, czyli o podstawie 2 z liczby niebieskiej, czyli z ósemki równa się no jakiemuś tam naszemu xowi. Jeżeli wiesz, że 2 do trzeciej to jest 8, no to masz od razu wynik, a jeżeli nie wiesz, to lecimy ze wzorkiem, że mamy 2, czyli zielone, do potęgi czerwonej równa się niebieskie, czyli ósemce. Ósemka to jest 2 do potęgi trzeciej, natomiast to 2 do potęgi x po prostu sobie przepiszemy. Dwójki znikają, no i dostajemy, że x równa się 3. Czyli mamy ten logarytm to był 2, ten logarytm to był 3. Czyli dostajemy 2 minus 3, czyli 1 na minusie, więc odpowiedź B jest poprawna. Wiemy już, w jaki sposób obliczać logarytmy, no to teraz troszkę własności. I tu jest pierwszy taki przykład, czyli mamy logarytm plus logarytm i zobaczcie te podstawy, tu jest trójeczka, tu jest trójeczka, czyli są takie same, a na poziomie podstawowym zawsze tak będzie. Czyli co my tutaj robimy? Korzystamy sobie z tego wzoru, że przy dodawaniu te liczby logarytmowane można wymnożyć, czyli dostanę, że to jest logarytm o podstawie 3, no i tu sobie wymnożymy 3 drugie razy 2 dziewiąte. 3 drugie razy 2 dziewiąte. Zamykamy nawias. Tu oczywiście można poskracać, czyli dwójka się skróci z dwójką i trójka skróci się z dziewiątką, czyli tu będzie 3. Więc otrzymujemy, że to będzie logarytm o podstawie 3 z liczby, no 1 trzecia, bo 1 razy 1 to jest 1 i 1 razy 3 to jest 3, więc dostajemy 1 trzecia. No i teraz tylko trzeba to policzyć. Więc piszemy, że to jest równe x i mamy 3, czyli zielone, do potęgi czerwonej, czyli do potęgi x równa się 1 trzecia. No i tu informacja znowu o potęgach, że 1 trzecia to jest po prostu 3 do potęgi minus pierwszej. Trójkę sobie przepiszemy oraz x i równa się sobie przepiszemy. Trójki znikają i dostajemy, że x jest równy po prostu minus 1, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź C. Mamy kolejne zdanie z logarytmów, gdzie po prostu znowu mamy logarytm plus logarytm i podstawy są takie same. Więc możemy sobie napisać, że to się równa logarytm. No i teraz co? Podstawa jest 2, natomiast przy dodawaniu liczby logarytmowane mnożymy, czyli 1 ósma razy 4. Napiszmy sobie na razie 1 ósma razy 4. Przy mnożeniu można skracać, tu będzie 1, tu będzie 2, czyli otrzymujemy, że to będzie logarytm o podstawie zielonej, czyli podstawa 2, z liczby, no tu po prostu wychodzi 1 druga. No i teraz trzeba to po prostu policzyć, czyli piszemy, że to jest równe x i znowu zielone do potęgi czerwonej równa się liczbie niebieskiej, czyli 1 drugiej. 1 druga zgodnie z potęgami to jest nic innego jak 2 do potęgi minus pierwszej. Dwójeczkę sobie przepiszemy oraz x sobie przepiszemy. Dwójki znikają, no i otrzymujemy, że x jest równy minus 1, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź A. Nie zawsze będzie aż tak banalnie i prosto, żeby po prostu korzystać z tego pierwszego wzoru, bo mamy jeszcze dwa wzory. Tak, na różnicę i w momencie, kiedy liczba jakaś stoi przed logarytmem. I właśnie tu mamy taki przykład takiego zadania, że mamy dwa logarytmy o podstawie 3 z 6 minus logarytm o podstawie 3 z 4. Pamiętaj, że na pierwszym miejscu najpierw pozbywamy się tej liczby z przodu, czyli włączamy ją tutaj do środka, zgodnie z tym wzorem, że b będzie do potęgi n, czyli otrzymamy sobie, że to będzie logarytm o podstawie 3 z 6 minus logarytm o podstawie 3 z 4 i teraz uwaga, ta szóstka będzie podniesiona do kwadratu. No to teraz możemy sobie zapisać, że tu będzie logarytm o podstawie 3, 6 do kwadratu to jest nic innego jak po prostu 36 minus logarytm o podstawie 3 i tą czwóreczkę też już weźmiemy na niebiesko. Czemu tak zrobiłem? No bo teraz zastosujemy sobie ten wzór, że jak mamy odejmowanie logarytmów, to liczby logarytmowane się po prostu dzieli. Czyli muszę sobie podzielić 36 przez 4, czyli dostaję, że to jest logarytm, podstawę sobie już napiszę na zielono, natomiast 36 podzielić przez 4 to jest po prostu 9. I teraz ten logarytm muszę sobie po prostu wyliczyć. Czyli piszę sobie, że to jest równe x i otrzymuję, że zielone do potęgi czerwonej równa się niebieskie, czyli mojej dziewiątce. Z racji tego, że dziewiątka to jest po prostu 3 do kwadratu, no to już pewnie się domyślasz, że tu po prostu x będzie równy 2, no bo trójki znikną, no i dostajemy, że x równa się 2, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Nie zawsze w zadaniu maturalnym dadzą po prostu logarytm do policzenia. Tutaj zobaczmy, że w logarytmach są x i y. No i musimy to jakby, patrząc po odpowiedziach, te dwa logarytmy złączyć w jedno. Ale z racji tego, że tu na początku stoi sobie szósteczka, to tą szósteczkę będziemy chcieli na pewno tu sobie włączać. Czyli dostajemy, że to będzie równe. Pierwszy logarytm o podstawie 7 z x sobie przepisuję, plusa sobie przepisuję. Ten logarytm o podstawie 7 z y też sobie przepisuję. No i jak ta szóstka leci tu, no to jak widać, to będzie w potędze, czyli będzie y do potęgi szóstej. Następnie równa się i teraz tutaj mamy plusik, czyli przy dodawaniu liczby logarytmowane mnożymy, czyli mamy tak, tu mamy x, a tu mamy y do potęgi szóstej, czyli dostaniemy, że to będzie logarytm o podstawie 7 z x razy y do potęgi szóstej. Patrzymy, gdzie jest taka odpowiedź, no i jest to odpowiedź D. Czasami na maturze, jak widzisz, zdarzają się też logarytmy aż za 2 punkty. I tu mamy właśnie takie zadanie. Czyli mamy 6 odpowiedzi i dwie z nich musimy wybrać, że są poprawne. Na samym początku zauważmy sobie, że to, co tu mamy, to mamy plusik, plusik i plusik, prawda? Czyli przy dodawaniu my wiemy, że liczby logarytmowane się mnożą, czyli tą szesnastkę i tą dziewiątkę muszę pomnożyć. No 16 razy 9 to jest dokładnie 144, czyli pierwsza odpowiedź poprawna to jest odpowiedź C. Tu odpada, bo 16 i dziewiątka to nie jest 25, bo to trzeba pomnożyć, a nie dodać. Natomiast tutaj to już w ogóle nie pasuje. Jeżeli chodzi o D, E i F odpowiedź, no to co my tu możemy zrobić? Zauważmy, że tu mamy taki logarytm. Przecież ten logarytm możemy sobie policzyć. Możemy go sobie policzyć, że logarytm o podstawie zielonej z liczby niebieskiej to jest równe jakiemuś tam x-owi, czyli liczbie czerwonej. Wniosek? Zielone do potęgi czerwonej musi być równie liczbie niebieskiej, czyli 16. 16 to jest 2 razy 2 razy 2 razy 2, czyli po prostu 2 do potęgi czwartej, dwójkę przepisuję oraz x i równa się przepisuję. Dwójki znikają, no i wychodzi, że x jest po prostu równy 4. Fajnie, no bo tu już mam czwórkę, więc najprawdopodobniej to będzie to. I jak najbardziej, dlaczego? Ponieważ zobaczmy, że jeszcze tutaj stoi sobie dwójka z przodu. Przecież jak ja ją włączę tu do środka, czyli podniosę sobie tą trójkę do potęgi drugiej, to faktycznie otrzymam dziewiątkę. Czyli druga poprawna odpowiedź to odpowiedź E.